Czuwajcie, witajcie w drodze od Okola w kierunku na Koronowo. Znajduje się przepiękna pomnikowa wierzba. No, w pierścienicy ma co najmniej 3,5 metra. Ja wam powiem szczerze, w życiu nie widziałem tak grubej wierzby. Według mnie ta wierzba ma ze 150 lat. Naprawdę coś niesamowitego. Dlatego warto chodzić na te wędrówki, bo wierzcie mi, na terenie gminy Koronowo zawsze coś ciekawego zobaczycie. Przepiękna, pomnikowa wierzba. No to jest po prostu niewiarygodne, jak ona jest gruba.